Ona brzmi bardzo ładnie. To kolega, kolega z, z południa Polski ma takie radio i on świetnie brzmi, ten transceiver bez żadnej obróbki. No ale u Ciebie jest tam obrobione to wszystko, też to jest bardzo ładne, też no, jeszcze ładniejsze, tak chciałem powiedzieć, o, poprawnie. Także wszystko jest ok. Leszek, do Ciebie.
Fajnie, fajnie. Krzysztof, dziękuję, nie będę blokował, bo tutaj ja słyszę mnóstwo stacji, mnóstwo ciebie woła, więc wszystkiego najlepszego, zdrowia często, jakbyśmy się nie słyszeli, to ze świętami wszystkiego najlepsze dla Ciebie, całej rodziny i do usłyszenia na następnych spotkań. Żegna się sto sześćdziesiąt jeden, November Tango siedemdziesiąt jeden. Na częstotliwości Krzysztof Norwegia, nie zapisałem znaku, wracam do Ciebie, Krzysiu, na finał.
Tak, Leszek, dziękuję oczywiście za łączność, za podpisanie listy obecności, a mój znak to dwa zero Oskar Sierra jeden dwa dziewięć, Krzysiek oczywiście Norwegia, okolice Trondheim, a rozmawiałem z November Tango zero siedem jeden Leszek ze sto sześćdziesiątej pierwszej Dywizji. Leszek, trzymaj się, dzięki za podpisanie listy i do następnych spotkań.
Breko Irlandia.
Doleciało piątka, dziewiątka z delikatnym plusem, ładnie to cała transmisja doleciała. Trzymaj się tam, dzięki za podpisanie listy. A na częstotliwości Oskar Sierra jeden dwa dziewięć, Norwegia.
Krzysztof, czy mnie odbierasz?
Coś takiego było?
sto sześć Irlandia.
Jest Irlandia? Proszę, Irlandia.
Siema Krzysztof, kurde, cześć. Tylko do ciebie się dobić to masakra. Tu taki pajlap, jak ty byś z Tajlandii nadawał. <laughs> Cześć, tutaj Rafał, Oskar Sierra sto sześć, piątka, dziewiątka, bardzo fajnie, głośno cię słyszę i mnóstwo, mnóstwo stacji z Polski, wiesz?
Mnóstwo, Rafał, no tak, ja mam ciebie pięć pięć, tutaj pięć pięć do pięć sześć, dlatego że ja mam antenę na Polskę ustawioną, ale mówię, coś tak mi tam gdzieś, kurde, świtało w uszach, że Irlandia. Myślałem, że Tajlandia, ale nie, to jednak Irlandia. Rafał, witam serdecznie, także raport przekazałem, witam ciebie. No wiesz, jakbym się na ciebie obrócił anteną, tam by pewnie było dwadzieścia albo więcej, ponad dziewięć, ale jest bardzo, bardzo ładnie. Proszę do ciebie.
Nie, ja ciebie tutaj, Krzysztof, bardzo mocno odbieram, wiesz, mocno. Ja tu, ja tu co prawda jestem, no na też na Polskę skierowany, ale moja delta tak, wiesz, e, szeroko, że tak powiem, bierze, czy to Norwegia, czy Polska, to pewnie tam jeden short, nie? Dlatego, dlatego tak to fajnie idzie. Kurczę, długo, długo, Krzysztof, ciebie nie słyszałem, a wołam tu chyba, nie wiem, z dwadzieścia minut ci powiem, nie? No i idzie się dobić, nie? No super, fajnie, dobra, rób tam łączności, pozdrawiam ciebie. Miłej niedzieli życzę. U nas y, dzisiaj przestało padać, dwanaście stopni na plusie i generalnie, generalnie jest fajnie. E, Fajny, fajny weekend się, że tak powiem, szykuje.
Okej, Rafał, nie wiem, czy przestałeś modulować, czy po prostu <laughs> zadep-, zadeptany jesteś przez stację. Rafał, dzięki za podpisanie listy, trzymaj się. Wszystkiego dobrego dla ciebie i oczywiście e, e, zdrowych, spokojnych świąt, jakbyśmy się nie słyszeli. Rafał, potwierdź, czy doleciało.
Końcówka doleciała, bo tu oczywiście pile-up się zrobił i dużo stacji do ciebie wołało, ale tak mniej więcej poskładałem sobie zdanie, zdanie do kupy. Krzysztof, trzymaj się, pozdrawiam ciebie, hej.
No hej, wszystkiego dobrego. Trzeba tu będzie jakiś chyba porządek tu przywołać, bo to, to tak kiedyś nie było, żeby w trakcie rozmowy koledzy sobie wywołania robili. No czasem się zdarzało, a teraz to coraz częściej słyszę, jak rozmawiam z kimś i to są wywołania i tak dalej. Ale to tam dojdziemy do ładu. Trzymaj się, Rafał, wszystkiego dobrego. A częstotliwości Oskar Sierra jeden dwa dziewięć, Norwegia.